Siema widzowie, nagrywam kolejny odcinek ze Stumble Guys. Będę grał dzisiaj z moimi kolegami. I teraz tak, zaczynam tworzyć dla nich grupy, a oczywiście na 4 osoby, Block Dasha. I dzisiaj próbujemy zrobić z moimi kolegami najdłuższego Block Dasha. Dobra, zapraszam. Ja mogę wszystkich zaprosić, bo mi to tam nie przeszkadza. Teraz tak, dodajemy Olisia. Jakiś tam graczy. Sta. Dawaj, dołączaj, Oliwier. Oliwier chyba nie chce dołączyć, ale sprawdźmy, bo ja go zapraszam. To zróbmy tak. O dobra, jest Oliwier. I teraz gramy z graczami i próbujemy zrobić najdłuższego Block Dasha. Trudno, może nam nie wyjść, ale spróbujemy razem zrobić najdłuższego Block Dasha. Dlatego, jeżeli w ogóle tak chciałam was, widzowie, zapytać, co to jest? Co to jest? Ej, widzicie to, widzowie? Co to? Ej, stary, mam... Haki! To są haki! Widzicie to, widzowie? Ja mam pokazane, że mi pieniążki leżą na mapie. Ale nie wiem, czy u was to widać. Ale u mnie to było widać. Widzowie, nie wiem, co się dzieje. A co jeżeli tu coś strasznego się wydarzy zaraz? Bo ja gram o prawie 21, no. Tak 20:43 dokładnie. Dobra, na razie nie motkuję. Uuu, pierwszy gracz odpadł. Czyli Oliś. Oliś tu. Oj, oj, oj. Albo nie, oj, oj, oj. Nie mów tak. Dobra, zrobimy sobie animację.
I... O kurcze. Siup, siup. Siup, siup. Dobra. Rozbijam. Teraz tak, tak, tak. Uj, ja nie mogę. Prawie spadam. To. Dobra. Karniwaler. Karniwaler. O stary. Może ci rozbiję. Co? A, tak. Dobra. O kurczę. Kurczaczki. Siup, siup i let's go! Wygrałem pierwszą rundę. No jak widzicie, pierwsza runda wygrana. No, słuchajcie. Ale widzieliście, co na tym Block Dashu się... Ej, poczekajcie. Stwórz. Stwórz. I słuchajcie, zaproś. Dobra, niech dołączają tutaj gracza, którzy oczywiście będą grać w tą grę. Dobra, mamy wszystkich. Ale czy wy to widzieliście, że tam były pieniążki z tego, z mapy Treasure Island? Widzieliście to? To był jakiś nienormalny Block Dash normalnie. Ej, a co jeżeli to były jakieś haki i jakiś haker tu nas banuje? No i patrz, i nagle nie ma pieniążków. No nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, nie interesujmy się o tych pieniążkach, po prostu se zebrałem kilka pieniążków. Który odpadł? No nie! Sta. Jakaś sta odpadła. Może Stasia. Może Basia. <laughs> Stasia. No, Stasia odpadła. Bo Sta, czyli Stasia. Siup, siup. Aj, ci nie wyszło. Oś. Oliś. Oli. Siup, siup. Ojć. Co zrobił? Ej, czy ja właśnie przekląłem? No nie. Siup. Oj. Oj. Takie coś. Jeszcze raz. A.
O! Oliwier, co ty zrobiłeś? W ogóle wbijajcie na kanał Oliwiera. Też wbijajcie na mój kanał. No i jeżeli chcecie, to możecie zasubskrybować mój kanał, zalajkować. Oliwiera też może też. I ja wybieram kolejną rundę Block Dash. Teraz tak, zapraszam wszystkich oczywiście. I teraz udało nam się po raz kolejny wygrać, ponieważ oni robią takie triki, bo ja wiem, w którym momencie wtedy skoczyć. Czy Carvivaler dołączy? Carvivaler. Ups, Carnivale. O, jest Carnivaler. Dobra. Ja zaraz u mnie będzie 21, ale jeszcze będę nagrywać tak około 10 minut, albo nawet 9, albo 8, ponieważ już nie ma za dużo czasu na nagrywanie. Ja mam takie, że ja mogę tylko do 15 minut nagrywać i więcej nie mogę. Dlatego za niedługo będę musiał kończyć nagrywać. Ale dobra. Na razie próbujemy zrobić najdłuższego block dasha. Jakiego, no ale się nie uda, bo w 15 minut, no to raczej mało osób zrobi, ale można tak zrobić, no. Oliwier nagrywa po właśnie 20 minut, dlatego może wyjdzie. Ale on może dłużej nagrywa niż ja. Tylko to mi się nie podoba. Rozumiesz? Serio, Carnivaler odpadł? Upsi dupsi. No nie, Oliś! Oliwier! Dobra, gramy ze Stasią, ponieważ ma Sta, czyli Stasia. Nie Sta... Ej no, ile ja teraz gier wygrałem? Co za nuby? Ej, niby takie prosy, ale wcale nie prosy. Nie no dobra, na kanale Oliwiera jest, Oliwier jest prosem, ale widzę, że Carnivaler i No i Stasia. Widzę, że sobie nie radzą. W ogóle polecam kanał Oliwiera. Tam są bardzo fajne filmiki i ja lubię ten kanał. Dobra. Oliwier, dołącz. Nie, nie Kucich. Nie, nie Kucich. Kucich to mój kolega. Taki. Opi, opi, opi. Oli, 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 oli. Ej no, Oliwier. Dołączasz? Ja klikam zaraz zagraj. Patrz. Sta już jest, czyli Stasia. Ale what the fuck? Nikt nie dołącza. Dobra, ja klikam zaproszenie i zagraj, bo ja nie będę czekał. Chcą, niech dołączają, ale ja nie będę czekał, aż oni dołączą, bo ja mam też czas na nagrywanie. I my, oby się dołączył Oliwier. Karniwaler i Stasia nie musi. Aha, no nie. Ale Karniwaler dołączył. Karniwaler. No świetnie. No chociaż ty, Karniwaler, dołączyłeś, bo tu się nie da grać z bocikami. No, bocik. Ej, a co jeżeli zaraz bot ciągnie konsekwencje i emotkę na mnie rzuci? Nie. Karniwaler! Nigdy się tak nie robi o trzeciej w nocy. Zakazane triki o trzeciej w nocy. O stary, Stasia! Prawie mnie Stasia zepchnęła. Widzieliście to? O stary. Oj, to było na milimetry. Siup, siup. Stasia. Piup. Nie, Stasia, żyj, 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 żyj. Stań tutaj. Okej, bo to jest... Stasia żyje. Stasia żyje. O, ja nie mogę. Dobra, Stasia, przechodź. I ja tu ci rozbijam. Super. O nie. Odbijaj. Nie, Stasia, tak tego się nie robi. <laughs> No co ona... Ej. Ile ja rund teraz wygrałem?
Nie wiem. Na pewno dużo rund wygrałem. Słuchajcie, jest teraz... Co to było? Ach, nie wiem, co to było. Dobra. Tworzymy grupę. Dobra. I teraz... O, Oli dołączył. Dobrze, że do Carnivaler i Stasia. Stasia, Stasia, ale Aha, Stasia nie. Nagrywamy kuleczki. Kuleczki. Ej! W ogóle jeżeli chcecie zobaczyć mojego kota, zostawcie 53 łapki w górę. Nawet 50 może być łapek w górę i wysyłam na YouTube'a zdjęcie albo filmik mojego kota. Będzie. Nagrywamy kuleczki, kuleczki, nagrywamy kuleczki, kuleczki. Nagrywać kuleczki. Beso, beso. Fuck! Co ja zrobiłem? Ej, dobra, słuchajcie. Widzowie. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale bardzo bym chciał tego bananka. Ahaha, myślicie, że to zrobię? Nie, nigdy tego nie zrobię. Bo kręciłem kołem specjalnym, ale nic nie trafiłem. Potem w tym też nic nie trafiłem. Jedynie co trafiłem, to nic nie trafiłem. Jedynie to trafiłem. Ale to było w epickie lub lepsze. W ogóle bardzo chcę mieć Blue Pixel. Ej, w ogóle napiszcie mi, jak odblokować Blue Pixel Ninja, jeżeli w ogóle go nie ma w sklepie. Dobra. A ja, widzowie, się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Nara.